Cześć! Dzisiaj będzie o konsekwencji. Już trzynaście lat temu Olympus stwierdził, że nie będzie szedł drogą Canona i Nikona, nie będzie robił aparatów, które mają matrycę A P S C albo trzydzieści pięć milimetrów. Wymyślili swój własny system, który nazwali cztery trzecie. Potem za-, zamienili go na system micro cztery trzecie, dlatego że zniknęły lusterka i dzisiaj właśnie będzie taki aparat. Wysoka półka, system micro cztery trzecie, bezlusterkowiec, o bardzo długiej nazwie. Na szczęście Olympus wszystko pisze u siebie na aparatach, więc tylko przeczytam. Olympus O M D E M pięć Mark dwa. Zapraszamy. Dziś w dwa tysiące szesnastym roku możemy spokojnie mówić, że jest to system kompletny, mamy wiele body, mamy wiele obiektywów. Ale cofnijmy się do dwa tysiące trzeciego roku, kiedy ten system został wymyślany przez Olympusa. Wtedy inni producenci na rynku mieli analogowe body i obiektywy do nich i wsadzili w swoje lustrzanki po prostu matrycę A P S C i dalej wszystko funkcjonowało. Funkcjonowało nie za dobrze, dlatego że matryca inaczej przyjmuje światło niż film i było masa problemów wtedy z kompatybilnością, e, starych obiektywów do nowych matryc i dlatego Olympus wymyślił, że zrobi kompletnie nowy system, który będzie kompatybilny ze sobą w stu procentach. Uznali, że najlepszy będzie crop dwa, e, czyli przelicznik ogniskowy względem pełnej klatki to dwa. Em, I zaprojektowali całkiem nowe obiektywy, całkiem nowe body. Te obiektywy puszczały światło prostopadle na matrycę, dzięki temu miało to dawać fenomenalny obrazek. I tak funkcjonują już od trzynastu lat. Przez ten czas swoją konsekwencją namówili do współpracy Panasonica, Leica, Sigmę, Tamrona, zatem to wszystko zbudowało bardzo duży, bardzo porządny system. Napchali do tego aparatu całe dobro świata. Jest tutaj masę technologii. Dzisiaj będziemy to testować, czy tak naprawdę to ograniczenie, które sobie narzucili na samym początku, czyli to ten crop dwa zero, nie jest u nich taką kulą u nogi. Zobaczymy, czy daje radę, kiedy teraz wszyscy producenci mają, już prawie wszyscy producenci mają pełnoklatkowe sensory. Idziemy to sprawdzić. Skupmy się teraz na, konkretnie na tym modelu. Mm, Aparat jest bardzo ciężki, jest magnezowy, jest uszczelniany, bryzgoszczelny, co czyni go odpornym na warunki pogodowe, szczególnie z takim obiektywem, który jest z serii Pro, który też jest, y, bryzgoszczelny. Taki zestaw idealnie podróżniczy. E, z taką pierwszą wadą, którą zauważyłem, jak tylko go wziąłem do ręki, to jest to, że fotograf z ponad dziesięcioletnim stażem gubi się tutaj w funkcjach. Bez instrukcji naprawdę jest ciężko, e, do niektórych funkcji dotrzeć, e, ale udało mi się, więc mam nadzieję, że tutaj wszystko Wam opowiem tak, jak to powinno, e, wyglądać. Em, matryca, tak jak wspominałem, to jest crop, Crop razy dwa, czyli nie jest to jakaś wielka matryca, aczkolwiek większa niż w aparatach jednocalowych, z matrycami jednocalowymi. Jak widzicie, mam nadzieję, że to widać, ona lekko drga, dlatego że matryca jest stabilizowana. To jest bardzo duży plus tego aparatu, dlatego że niezależnie od tego, jaki mamy podpięty, niezależnie od tego, jak mam, mamy podpięty, e, obiektyw pod ten aparat, to mamy obraz stabilizowany, co jest szczególnie pod-, przydatne w kręceniu filmów. Em, Jeśli chodzi o grip, jest dosyć wygodny. Tu mamy taki bardzo duży wypustek na kciuk. Tutaj też takie miejsce, gdzie można złapać palcami. W efekcie całkiem przyjemnie się to trzyma. Spust w fajnym miejscu. Bardzo fajne takie metalowe kółka. W ogóle jest wszystko tak fajnie zrobione, jak w aparatach właśnie przystosowanych do pracy w wodzie, czyli nie ma żadnych luzów, to nic się nie rusza, jest tak bardzo sztywno porobione. Daje wrażenie bardzo dużej solidności. Podejrzewam, że też dlatego nie ma właśnie lampy zewn-, lampy wewnętrznej. Te, ten pryzmat nie ma tutaj w sobie lampy, mamy tylko stopkę, więc musimy mieć ze sobą lampę. Na szczęście Olympus taką lampę dodaje w zestawie, zaraz to pokażemy. Tu mamy miejsce złączkę synchro, czyli możemy podpiąć lampy studyjne i podświetlanie autofokusa. Jak widzicie, brakuje takiego przycisku, który, e, pozwala nam wybrać, czy to jest, e, manual focus, czy autofocus, czy ciągły focus i to jest moim zdaniem wada tego, e, tutaj rozwiązania. E, w tym akurat konkretnym obiektywie manual focus i autofocus przełącza się poprzez przesunięcie pierścienia, pierścienia, e, ostrości. E, jak widzicie, obiektyw jest, ma świetne parametry dwanaście czterdzieści dwa i osiem, co w przeliczeniu na, na pełną klatkę jest dwadzieścia cztery do osiemdziesięciu, czyli taki zoom do wszystkiego. Idealny podróżniczy zestaw. Em, jeszcze Wam pokażę, jak wygląda górna ścianka. Mamy koło trybów, które jest blokowane. Mamy włącznik. Tak jak mówiłem, stopkę lamp. E, bardzo fajne dwa pokrętła metalowe. Mamy tutaj cztery przyciski, które możemy zaprogramować. E, niepotrzebnie troszeczkę one są opisane jakimiś funkcjami, które są przypisane domyślnie, gdyż skoro one są programowalne, to i tak zaraz te funkcje sobie pozmieniamy i tylko będzie to niepotrzebne, niepotrzebnie nas myliło. Mamy przycisk do nagrywania. Tu z przodu jeszcze mamy też przycisk do podglądu głębi ostrości, ale jego też możemy zaprogramować na dowolną funkcję. Em, Jeśli chodzi o L C D, zobaczcie, L C D jest bardzo fajnie odchylany, dlatego że po pierwsze, jeżeli idziemy gdzieś na jakąś wycieczkę, możemy go zasłonić i wtedy nie przeszkadza nam, nie boimy się, że go na przykład za-, zniszczymy go suwakiem kurtki. Oprócz tego można go zupełnie odkręcić i zrobić sobie piękne selfie na wycieczce. Mamy, e, ekran L C D wewnętrzny. Tu mamy taką, e, taki przełącznik, taką wajchę, która powoduje, że zmieniają nam się funkcje tych dwóch kółek, czyli w, w jednym przełączniku te kółka mają jedną funkcję, w drugim przełączniku drugą funkcję. Jest to naprawdę mało intuicyjne, aczkolwiek może się można przyzwyczaić, wtedy faktycznie można nie wchodzić do menu, żeby zmienić różne funkcje tego aparatu. Tu też jest przycisk, który możemy zmienić, więc tych przycisków, które można tutaj pozmieniać ich funkcje, jest bardzo dużo. Szkoda właśnie, że one są opisane już wcześniej, bo zaraz to pozmieniamy i będziemy mieli troszeczkę miszmasz. Teraz Wam pokażę, jak jest zbudowane menu w tym aparacie. Zanim włączymy aparat, zobaczmy sobie, jak Olympus rozwiązał sprawę lampy. Zobaczcie, zewnętrzna mała lampka, którą można obrócić, można odbić sobie błysk od dowolnej powierzchni, nie trzeba strzelać na wprost, więc na pewno światełko jest bardzo ładne. Zdejmujemy zaślepkę, przypinamy lampkę, ona się sama blokuje. Żeby zdjąć, naciskamy przycisk, chowamy do pokrowca i prawdopodobnie zostawiamy w hotelu w torbie i nie mamy lampy ze sobą. Tak, tak, taki jest los rzeczy, które trzeba wziąć dodatkowo. Ja zazwyczaj ich po prostu nie biorę ze sobą, bo zapominam. Więc zazwyczaj będziemy zmuszeni korzystać po prostu z wysokich I S O w tym aparacie. A teraz włączymy sobie aparat. I teraz przejdę Wam przez wszystkie funkcje. Tak jak zawsze się skarżę, że nie można, że nie mamy wystarczającą, wystarczającej ilości przycisków funkcyjnych, tak w tym aparacie chyba mamy ich aż za dużo, dlatego że w sumie wszystkich przycisków, które możemy zmienić, jest jedenaście. One są podpisane tutaj, co już mówiłem, jest bez sensu, dlatego że zaraz pozmieniamy te funkcje i to wszystko będzie nieaktualne. Eee, teraz Wam pokażę, jak jest teraz to przypisane na, na dzień dzisiejszy, aczkolwiek jak mówiłem, można to wszystko pozmieniać. To kółeczko jest kompensacją ekspozycji. To kółeczko jest przysłoną. Teraz, jeżeli przesuniemy tą wajchę w dół, to to kółeczko, które było przysłoną, teraz jest I S O. Swoją drogą I S O od dwustu do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset. Eee, obrazek, nawiązując do tego, obrazek przy tysiąc sześćset jest cały czas dobry na poziomie matrycy A P S C, więc bardzo fajnie sobie radzi ta matryca, która jest przecież mniejsza niż A P S C w kwestii szumów. Teraz przy wajchę w dół, jeżeli wajcha jest w dole, to kółeczko, które wtedy zmieniało nam kompensację ekspozycji, zmienia nam balans bieli. Oczywiście to wszystko można pozmieniać. Teraz te same funkcje są przypisane do tego górnego przycisku.
Ten przycisk pokazuje nam, co jest aktualnie wybrane. Tutaj przycisk F N dwa akurat ma, jest przypisany bez funkcji. Tu mamy nagrywanie filmów. O tym będziemy mówić szerzej, jak wyjdziemy zaraz na dwór. Tutaj mam w tym przycisku zmianę, tutaj się pojawi autofocus i manual focus, manual focus, autofocus tym przyciskiem. Tak samo można to realizować poprzez przesunięcie tego pierścienia. Tu mamy menu, bardzo rozbudowane polskie menu. Tu mamy info, czyli to, co widzimy na ekranie w danej chwili. Mamy przycisk OK, który pozwala nam wejść do takiego szybkiego menu funkcyjnego. Dzięki temu możemy zmienić właśnie ustawienia fokusa, ustawienia serii. Serie są bardzo szybkie, do jedenastu klatek na sekundę. Mamy dwie migawki, migawkę elektroniczną, migawkę mechaniczną. W trybie migawki mechanicznej mamy jedną ośmiotysięczną sekundy, w trybie migawki elektronicznej mamy jedną szesnastotysięczną sekundy czasu naświetlania. Mamy bardzo szybki autofokus, którym, którego punkt można wybrać z osiemdziesięciu jeden punktów. Tak. Ten fokus jest bardzo szybki, pokażę to zaraz na dworzu, jak to działa. Co więcej, ekran jest też dotykowy, zaraz Wam pokażę. Tutaj, jeżeli aktywujemy ten przycisk, to teraz ostrzymy tam, gdzie wskażemy. Zobaczcie, jak to szybko działa. Co więcej, możemy też ustawić, żeby od razu wyzwalał. Działa to bardzo fajnie. Szczególnie jak sobie odwrócimy to na selfie, można wtedy klikać w ekran i mamy wyzwolenie. Mamy kosz i mamy odtwarzanie zdjęć. Tak to wygląda w skrócie i teraz idziemy na dwór i będziemy testować autofokus, serię i wideo. Teraz pokażę Wam prędkość tego aparatu, szybkość, szczelność. Mamy dwie migawki, więc w trybie migawki mechanicznej mamy dziesięć klatek na sekundę, w trybie migawki elektronicznej jedenaście klatek na sekundę. Zobaczcie, jak to wygląda w trybie migawki mechanicznej. Uwaga. Jest, jest dziesięć klatek na sekundę. Teraz włączę migawkę elektroniczną i pokażę Wam, że niestety ten aparat nie jest wolny od wady wszystkich migawek elektronicznych, czyli rolling shutter. Zobaczcie. O, widzicie? Mamy zakrzywione, zakrzywione piony. Więc tak jak w przypadku innych aparatów z migawką elektroniczną, niestety nie nadaje się to do fotografowania czegoś w, w ruchu. Nadaje się to do fotografowania w pełnym słońcu, wtedy kiedy musimy skrócić czasy z uwagi na pełne słońce. Um, teraz pokażę Wam autofokus, jak działa. Jest mega szybki, tak jak mówiłem, zobaczcie. Bliskie i dalekie plany.
Co więcej, ten autofokus jest bardzo powtarzalny, bardzo celny. Na pewno dużą zasługę ma w tym zestawie to szkło. To szkło należy do serii Pro, jest dosyć drogie, ale za to jest bardzo niezawodne, bardzo ładny ma kontrast, szczególnie pod światło. Eee, bardzo ładny bokeh mleczny, ładne kółeczka, czyli przesłona ma wiele listków, bardzo fajne szkło do wszystkiego. A teraz pokażę Wam tryb wideo. Tryby wideo. Nagrywać filmy możemy w manualu, w priorytecie czasu, przesłony, więc mamy tutaj pełną dowolność. E, możemy podpiąć sobie mikrofon, mikrofon stereo, mamy tutaj wyjście. E, mamy stabilizowaną matrycę w pięciu osiach, więc film powinien być bardzo płynny. Mamy tutaj tylko Full H D, niestety nie, nie mamy cztery K, to Full H D jest maksymalnie w pięćdziesięciu klatkach na sekundę. I teraz sprawdzimy w porównanie z Canonem sześć D, będziemy iść jednocześnie nagrywać filmy i zobaczymy, który obraz jest płynniejszy. Ta sama ogniskowa mniej więcej i nagrywamy. Ok, starczy. Mamy tutaj ukrytą matrycę szesnaście megapikseli, ale producent ukrył tutaj fajną funkcję, a mianowicie jest to zdjęcie o wysokiej rozdzielczości. Jest realizowane one w ten sposób, że aparat ustawiony na statywie, bo musi być wtedy nieruchomy, robi jeden kadr przez sekundę. W tym czasie robi osiem zdjęć, gdzie każde z tych zdjęć jest przesunięte, matryca przesuwa się o malutki fragmencik i w tym momencie ten kadr zostaje naświetlony, jakby miał czterdzieści megapikseli. To jest duże, duże osiągnięcie w takim małym aparacie z taką małą matrycą. Pokażę Wam zaraz w samplach, jak to wygląda.
Przyrost rozdzielczości jest znaczny, a ostrość jest bardzo dobra. Jest to ciekawe rozwiązanie dla statycznych scen, które potem będą drukowane w dużych formatach. Niestety poważną wadą tego rozwiązania jest konieczność niezmienności sceny, gdyż aparat wykonuje serię ujęć. Wydawałoby się, że ta metoda idealnie wpisuje się w potrzeby fotografii krajobrazowej, podczas gdy nawet delikatny wiatr powoduje rozmycie poruszających się traw na zdjęciu. W tym momencie z grupy zdjęć, do których moglibyśmy użyć tego rozwiązania, musimy wykreślić wszystkie sceny, na których pojawia się nawet minimalny ruch.
A teraz e, krótkie podsumowanie tego aparatu. Trzy największe zalety to jest budowa, autofokus i ta stabilizacja. To naprawdę są rzeczy, które, za które warto zapłacić e, i to nie jest spotykane w tym segmencie e, bezlusterkowców.
Największym minusami, dwa są jego minusy. Największym minusem jest to, że tak naprawdę mimo tego, że ma jedenaście przycisków, które możemy programować, to jest mało intuicyjny. Ja ciągle wchodzę do menu i ciągle muszę coś zmieniać, szukać, mimo tego, że niby wszystko mam wyciągnięte tutaj w, w przyciskach zewnętrznych. Druga jego cecha, wada, to jest po prostu cena. Takie body kosztuje cztery tysiące siedemset złotych. Dokładając do tego taki obiektyw, już robi nam się osiem tysięcy złotych. Oczywiście możemy kupić sobie tańszy obiektyw, dlatego że system oferuje nam od dwudziestu pięciu tysięcy złotych za obiektyw do pięciuset złotych za obiektyw. Dlatego możemy sobie stworzyć dużo tańsze, dużo tańsze narzędzie do fotografowania z takim body. I teraz, czy ja bym chciał sobie kupić taki aparat? Kupić może nie, ale bardzo bym chciał go mieć, dlatego że to jest chyba jedyny bezlusterkowiec, którym mogę zabrać ze sobą w podróż po świecie i nie mieć ze sobą pokrowca na niego i się o niego nie troszczyć. W zeszłym odcinku mieliśmy Fuji X T dziesięć, ono też było magnezowe, ale jednak e, poczucie, wrażenie solidności tu jest zdecydowanie lepsze. Bardzo fajny aparat podróżniczy. Matryca o kropie dwa zero nie ustępuje zbyt dużo matrycy A P S C. Naprawdę bardzo fajny aparat. Polecam i do następnego. Trzymajcie się.